Ze 400 metrów ściany oni się zdecydowali na gładzie. Jak ja bym robił u siebie, tam się zdecydował na karton gips.
No ale przy karton gipsie masz ubytki na metrażu.
Już wolę stracić ten centymetr mieszkania, ale ile szybciej pyk, pyk, pyk płytki jako tako i fajrant.
Ty lepiej od razu powiedz, że po gładzie robisz, a nie się tu płytami zasłaniasz.
I kto to mówi? Majster, co wyschnięty gips siatką szlifuje. Amatorka. Ja to papier pincetkę zakładam i ściana jak szkło wychodzi.
Pięćsetka, k***wa, zaszkli się od razu. Ach, taka z tobą robota.
Że co? Że niby robię?
A dobrze robisz?
Nie no, tego nie powiedziałem. Ale równiutko.
No i z tego, że gładkie jak znajdzie rysę i piłuje, piłuje w jednym miejscu godzinę, dołów narobi. Weź tu później kinkiet powieś.
Wiesz co? Albo lepiej. Wiesz co? Zwalniam cię.
<laughs> A kto ci gładzie na robocie szybciutko p***li?
Przekonam ich do płyt. I tyle mi jesteś potrzebny.
A łączenia?
No tak, o tym nie pomyślałem. To co? Zgoda?
Zgoda. Ale ręki ci nie podam.
Patrzcie jaki! Ale tą samą ręką forsę ode mnie brać to mu nie przeszkadza.
Forsy drobniaki! Ile bierzemy od metra?
5 dych.
No. Co? Kurwa mi dychę płaci jebany złodziej toku! Kurwa, dosyć tego! Trzecia godzina o gipsowaniu ścian! Próbuję się zdrzemnąć! Ostatni raz zwracam wam uwagę. Następnym razem p***ole.
Jak ci się nie podoba, wracaj na studia. To pan będzie robił hydraulikę? Zobacz go, skromny jak skurwol. Jakbyś szukał roboty, zadzwoń. Coś wymyślimy. Potrzebuję tynkarza. Ach, jak szkło. Tak się robi.
Kurwa robi. 2 metry ściany pół dnia szlifować. Zamiast siateczką na szybkości pierdolić te...
Ty, fuszerkę to se możesz robić, jak założysz własną działalność gospodarczą. Ale ja to firmuję moim nazwiskiem. Na ścianach Łęciny nie znajdziesz Szczeciny.
No i że gładkie jak dołów narobiłeś. Weź tu kinkiet powieś.
A mi w dupę. Sprawdzimy. No i zapal na próbę. I jak jest?
No jak?
Sam jesteś chujowy ty. No chujowo.
No kurwa, nowiuśka ściana.
Co teraz?
Nie wiem. Nigdy nie zaczynaliśmy gadki.
Gadać kurwa, gdzie jest kapitan Bomba? Synek, z szacunkiem, bo się skończy źle. Przepraszam? Nie widzieli panowie kapitana Gwiezdnej Floty? Taki blondyn kaprawy. No, od razu lepiej.
Panie, nikogo tu nie ma, wszyscy polecieli na turniej kutaraty łamane przez hudo. Ten blondyn zdaje się też.
Czyli przeżył. Gdzie jest ten turniej?
Panie, ja kończyłem podstawówkę, a nie geografię.
Seba, zostaw ten papier, siateczka na szybkości i wracamy do bazy. No, to jest majster.
No, no, fuszerkę to możecie od***ać na swoim, ale Łęciny, ściana ma być jak szkło.
Panie Łęcina, i tak robimy za darmo, więc proszę nie narzekać.
Trzeba było nie strzelać.
Jak tam, młody? Jak ci się widzi taka robota? Nie no, całkiem fajna. Na głowę nie pada, nikt do ciebie nie strzela z lasera.
Młody, powiem krótko. Wymiar pracy 8 godzin, umowa o dzieło 12 zł z metra. W ciągu godziny zrobisz metr, półtora. Matematykę zostawiam tobie.
Nie no, tego już za wiele.
To jest
To mi po 6 latach harówy 10 zł z łaską daje obcemu bez praktyki na dzień dobry więcej. Taki święty jesteś?
To chuchnij.
Przepraszam.
No, bierz papier i za***aj. A ty się zastanów.